Mm, słuchajcie widzowie, nie jadłem nigdy takiej zupy. Przede wszystkim Run D M C, It's Like That. Jak była taka wojna, It's Tricky chyba, albo nie, to było chyba Get Ready, nie wiem, to zaraz będzie wiedział. Normalnie byli dwa gangi na, y, przeciwko siebie i była bitwa tych breakdance'owców i tańczyli. Co tu dużo mówić, widzowie, jesteśmy dzisiaj przed legendarnym studiem.
Kenemy.
Co prawda te studio było w innym miejscu. Niedawno tutaj Dex je przeniósł, La Bomba, ale chyba na mikrofonie, który jest tutaj, nagrywało większość mainstreamowych, przynajmniej poznańskich raperów. Tutaj, kurczę, zajebiście, a więc będą emocje dzisiaj. Czekam za rozmiarem i wjeżdżamy do Dexa do studia. Zobaczcie, co tu już nas wita, jakie...
O, Remik, co masz za kawę?
No i, i nie spodziewałeś się, nie!
Nie, nie.
Chcę, żeby tutaj kawka stała, jak będą nagrywać wokale, nie?
Tak. Tak.
Siemaneczko, słuchajcie, mamy dla was prezencik, nasza kawka. Pełno wiary już biło, bo każdy chce z tego rabacika już skorzystać.
Każdy chce kupić, ale nie wiedzą, jaki rabat, słuchajcie.
Dokładnie. Dokładnie i tylko dla naszych widzów. Tutaj macie kod życie po czterdzieści pisane przez Z, bo przez Ż podobno nie przechodzi. Wpisujecie hasło wy. Tam taki macie kodzik, jak zrobicie zamówienie, tu rameczkę, Miki pokaż, gdzie jest ta rameczka i będzie taki bonusik, nie?
Tą ramkę taką, no. I macie kawkę.
Dokładnie, do końca niedzieli, do niedzieli dwudziestej czwartej, do siedemnastego grudnia, po prostu. I teraz dalej idźcie oglądać film. Zaraz, od razu jak jesteśmy na wstępie, bo tutaj widzę, jesteś młodziutki.
No właśnie, ty.
A co, już jestem stary, czy co?
No nie, ty cuj, no jesteś teraz w sile wieku, ale tu byłeś młodziutki. Taki naturszczyk, ile miałeś lat?
No ile, no dwa tysiące szesnasty.
Dwadzieścia... dwadzieścia osiem. A szesnasty? To ty tak się postarzałeś teraz przez to...
Szesnasty, no.
Ale zdjęcie z dwa tysiące pierwszego.
A no dokładnie, bo, chci bo chciałem powiedzieć...
No okej, no.
To już...
Czy du- dużo się postarzałem?
Nie.
Nie, cofnij ty to.
Co cofnij?
Że się postarzałem.
Słowa.
Te
No, słowa.
O.
słowa cofnij.
Teraz. Nie, racja!
Nic się nie zmieniłeś.
Nic się nie zmienił! Te Corel Drawy to były, nie?
<laughs> No, ale wystraszyłem się.
Corel Draw to się nazywało. No. Rosie, ja bym chciał zobaczyć twoje wokalne umiejętności w La Bomba Studio.
Ja mam coś zaśpiewać?
trzydzieści sekund na traku.
trzydzieści sekund na traku.
Ale ktoś mnie widzi? Ale trzeba, ty pierwszy raz jestem w takim studiu, słuchajcie, ty.
Proszę, załóż sobie, oglądaj.
On nie wie, że go widzimy. Cicho, dobra, cicho.
Patrzcie, jest rozmiar. Ale on nas nie słyszy teraz, nie, Darek?
Zaczekaj, coś dostanie zaraz w słuchawki, nic się nie martw, Rosie.
Dobra.
Nie wiem.
Rosie, dobrze się czujesz?
Dobrze, ale y, czy ja jestem y, w kamerach?
Nie.
No.
Czy mnie ktoś obserwuje?
No dlatego się pytam, bo cię nie widzimy.
Bo ja jestem nieśmiały i... A poczekaj, ściągnę tą kurtkę.
Do mikrofonu musisz.
Do mikrofonu bliżej, Rosie.
A nie, nie słyszysz siebie, czy co?
Słyszę! Jestem sobie rozmiar spod samiuszkich Tater. Wolałem se sirola, gdy lałem pod wiater.
<laughs> Ale jeden wers to jest... Zrób szesnachę puść!
Życie, życie, życie po czterdziestce to jest Mega fan!
Marnujesz się, marnujesz.
Nikt mi nie pisze tekstów, sam je wymyślam.
No widać.
<laughs> To widać, wiesz, to to...
To nie, to nie ma wątpliwości. Nie ma wątpliwości. Tu nie było ghostwritera.
Dobrze, pomachaj nam teraz.
Pomachaj.
Czy to jednak na mnie widzicie?
Cały czas. No. Ty też możesz skorzystać ze studia La Bomba. Wbijasz tutaj dwieście godzinka, jak się nie mylę, nie?
sto dwadzieścia za godzinę, rezerwacja minimum dwie godziny. Realizacja albo ja, albo jakiś tutaj znający się na tym człowiek.
Inżynier, dokładnie. Zapraszamy serdecznie. Jak można bukować godziny? Gdzieś na Facebooka, dać D M-y.
Yy, labombastudio małpka gmail kropka com.
Dokładnie, tutaj mailik, wbijacie, no i będziecie tutaj rapować na mikrofonie, którym no naprawdę dwóch tam mainstreamowych poznańskich, przynajmniej poznańskich artystów było, ale nie tylko poznańskich, ale poznańskich to chyba większość, nie Taras?
No i teraz już w tym dorobku ja też jestem na tym mikrofonie, nagrywałem dzisiaj.
No, to jest dopiero gnój. <laughs> A my widzimy się już z Tarasem na Chińczyku Tarnowo Podgórne. Uwaga! Chińczyk z prawdziwego zdarzenia!
Harmonia!
No, będziemy jeść zupy! Rozi, zachowujmy się jak ludzie, nie?
No czekaj, bo patrzę, czy mam... Mam coś na zębach?
Pokaż. Nie, jest okej.
Jest okej.
Ale zapaszek!
Ale pachnie, ale pachnie pięknie.
Jaki klimat, zobacz te światła zielone, brąz.
No.
Ale Darek, czy ty to wiedziałeś, że tutaj jest e, chińskie jedzenie, czy to jest przypadek?
Naprawdę jest pięknie.
Zamówiłem przez pewną aplikację. Kolega mi powiedział, że to są ci, co kiedyś w Pekinie pracowali w Poznaniu. Ja mówię, kurwa, zajebiste.
Okej.
Niesamowite zapachy, to jest coś niesłychanego. Od razu jak się wchodzi, czuć, że jesteśmy w takim azjatyckim, nie?
甜虾配米饭。
Penis? Co?
Chciałbym zjeść krewetki na słodko z ryżem. Jest coś takiego?
W sosie słodko-kwaśnym.
No, takie coś mam ochotę.
Ale ty bez panierki.
Kawałki kurczaka z papryką i czosnkiem w sosie tym, tym. Do tego bym poprosił, bo to jeszcze musisz ten makaron pszenny smażony.
A macie coś takiego jak sajgonki?
Norma.
Y, tak.
Macie też te serowe?
Wszystkie smaki, dokładnie.
Po jednym.
Tak.
Też?
Serowe też.
To poprosimy trzy smaki.
Dzika wieprzowa albo mieszanka tych trzech mięs.
Ja coś na ostro jeszcze bym wziął.
O kurczę! Pomieszajmy.
Pomieszajmy.
Dobra.
Trzy rodzaje mięs
No i
Ale fajnie tej.
pikantne w sosie czosnkowym.
jeszcze teraz ty coś byś musiał.
Dobrze?
Ja będę chciał tylko zupkę kwaśno-pikantną i skosztuję od was troszkę, bo myślę, że te porcje...
Tylko? No ja ci nie dam.
No, nie dam.
Nic ci nie damy, co skosztuje od nas?
Ja, ale
Co
My nie
chamie.
skosztuje od nas?
dajemy.
Zamawiaj.
Zawsze ode mnie pod, podżerasz.
No, no to co innego.
Nie,
<laughs>
<laughs> To może inne krewetki niż wziął Remo, czyli...
Może tygrysie dla niego.
Polecam zdecydowanie średnie krewetki ostre z orzeszkami nerkowca, papryką i czosnkiem.
Poproszę, poproszę, poproszę.
Dokładnie.
Pysznie to brzmi.
A dla nas ta jedna zupka na pół.
Ale klasa.
Zaraz. Myślę, że dużo widzów to interesuje. Jak się w ogóle zaczęła twoja przygoda z muzyką? No nie, no powiedz widzom, no tak
No tak.
Boże, zma...
wiesz.
Mega temat.
Który to był rok?
Kurde, wiesz co? To żeś mnie zastrzelił, ale chyba na pewno w dziewięćdziesiątym siódmym pierwszą imprezę zagrałem w poznańskim Eskulapie, a wcześniej to jakieś tam osiemnastki, domówki z jednym gramofonem czy z odtwarzaczem C D.
No. Okej. Okej. To dziewięć...
Pierwszy gramofon to wiadomo Unitra paskowy, na którym tak naprawdę nic się nie dało zrobić.
Tak.
Było <laughs> takie coś. <laughs>
Okej. No, ciekawe.
No wiadomo, z takich lepszych to miałem takiego znajomego, który, z którym trenowałem taekwondo.
Czyli prawdziwe skrecze.
Kiedyś on jeździł po sprzęt do Berlina, do Niemiec wtedy i przywoził Technicsy. I Technicsa wtedy pamiętam ja zamówiłem, wiem, że chyba też Rychu od niego kiedyś brał, jeżeli dobrze pamiętam.
Mhm.
No potem Vestax i potem tak się już wszystko.
Bo to są czasy, gdzie inspiracja tak naprawdę czerpało się z amerykańskiego rynku, no bo tutaj nie ma dyskusji, bo w Polsce nic nie istniało, w Europie jeszcze nic nie istniało.
No tak, to, to, to.
Yy, I takie moje pytanie.
No może istniało, ale jakby na pewno istniała tam Francja czy Niemcy, coś ten, tylko nie było jakby takiej dostępności i, i wiesz, jak, jak teraz, że sobie mogłeś to sprawdzić, gdzie chciałeś.
Tak. I takiej popularności, nie? Dokładnie. Wi- widziałem teraz na ścianie graffiti, które... Kto to robił w ogóle te graffiti?
To robił Koza i Slash.
No. Koza i Slash, dokładnie.
Pozdrawiam serdecznie.
I oni też malują chyba od samego początku.
Z przodu i w środku. No bardzo, bardzo długo, no.
No, chyba jak ty zaczynałeś mniej więcej. Bo to takie ziomki w twoim wieku, w moim.
Koza też mi robił na mixtape yy, czwórkę, to wielkie graffiti takie, nie?
Okładkę. A.
No.
Teraz, ile koncertów zagrałeś? Pi razy drzwi. Liczyłeś to kiedyś? Bo byłem u ciebie w studiu jeszcze starym, u ciebie w domu. No to tych takich, masz takich...
No nie, no to te, te, te plakietki to co to tam nic nie odzwierciedlały tak naprawdę, bo
No nic nie odzwierciedlało, ale ich jest setki. No,
dziewięćdziesiąty siódmy, dwa tysiące, Jezu, nie wiem, no, mnóstwo, no.
nie wiesz. Nawet jakbyśmy policzyli pięćdziesiąt w roku.
No nie, to więcej na pewno grał.
No, no.
No z takiego w piku, kurde, popularności tam powiedzmy po nalegalu, czy to, to w Azji chyba tylko nie, gra, nie graliśmy.
Poslam, no, no.
W Azji.
Tej, dlatego
No to dlatego
Czyli cały
jesteśmy dzisiaj
<laughs>
świat objechałeś jednak.
tutaj.
No dużo, dużo.
Dokładnie. I mamy, i mamy punkt taki zaczepny. Jesteśmy dzisiaj teraz, dlatego już wiem, co, dlatego nas tu zaprosili, bo ty chcesz do Chin jechać, zagrać
<laughs>
Tak.
koncert.
Tak, tak, to jest takie podpływ, wiesz, podpucha.
A jak cię zaproszą do Chin, to my lecimy z tobą.
Dobra, no to co? Czekamy za jedzonkiem, potestujemy, było trochę historii, to co lubicie najbardziej, a za chwilę wielkie testy chińskiego jedzenia.
Ja ci dałem Remowi skosztować jaśminowej herbatki. Wiem, że akurat w takich restauracjach mają pyszne.
Mmm, no, zapach przede wszystkim jest zarąbisty.
Nie? Ciekawy smak. Zapach przepiękny.
Ale ja pierwszy raz w ogóle widzę taką konsystencję zupy tej.
Mm. Ja tą zupę jem od urodzenia. <laughs> Różni się od tej, którą w Pekinie jadłem, ale podobno ta jest zrobiona według bardziej prawdziwszych przepisów.
Ale ty lubisz ostre, nie? W ogóle.
Czyli bardziej pieprznik, tak jak wspominałeś?
Czyli no chyba tak.
Warzywne, warzywno-mięsne i serowe.
Wow. Sama kolorystyka trochę jak czernina, nie? Taka ciemna i tak dalej. Oczywiście smak zupełnie inny. Bardzo jest gęsta, bardzo...
Ale to, zobaczcie, to.
Dokładnie, słuchajcie, jest bardzo gęsta ta zupa. Trochę nawet bym powiedział taka galerowata, dobrze myślę?
No, no, jak kisiel.
Nie? Tak, taki dokładnie. Mm, ten smak.
Coś zupełnie innego, nie?
Coś zupełnie innego. Ja nawet nie mam co porównywać, bo ja pierwszy raz jem ta, konsystencję takiej zupy, takiego smaku. Ja nie umiem tego do niczego porównać.
No naprawdę, aż, aż to jest dziwne, jak się pierwszy raz takie coś je.
Mhm. Tak jest. To jest tak jak...
Niesamowite, ja to też jem tak
No.
To jest tak trochę jak pierwszy raz byłem na sushi i ktoś mi dał sushi.
jak ty, nie?
I też byłem zdziwiony, że ryba na surowo w rolce, nie?
No.
Dokładnie, to tu takie same mam uczucie. What the fuck, co to za zupa, nie?
No, ja pierwsze co to pomyślałem, kurczę, czy czasami on mi czegoś tu nie, nie dodał dziwnego, nie?
No.
Że o, że to tak się ciągnie.
Ale jest gęsto. Co my tutaj mamy? Na pewno mamy kiełki jakieś, dużo rodzajów. Mamy jakieś grzybki, bo to są grzyby. Widzę dokładnie, trochę chyba marchewki i jest mięsko i to będzie kurczak.
To są grzyby mun.
Tak, tutaj już wyciągam, mam mięso, spróbuję.
Ja już wam mówiłem, grzyby mun to są jedyne grzyby, które ja mogę jeść.
Tak, bo ty lubisz księżycowe, nie?
Tak.
Oni w Pekinie zmienili te sajgonki, nie wiem czy widziałeś, teraz je dają w cieście naleśnikowym, co jest ogromnym minusem, bo te tutaj są przepyszne.
Nie widziałem.
Panowie, spróbujcie.
To był serowy.
Serowy.
To nie, to
To był serowy, to nie.
To jest mięsno warzywny.
serowy zostawię. To był mięsno-warzywny i tego będę testował.
Okej.
Sos masz ostry tutaj?
Spróbuję sauté, bez niczego, widzowie.
Pamiętasz, kiedy jedliśmy sajgoneczki na Jeżycach?
Wiem i bardzo dobrze pamiętam smak tamtych sajgonek.
Aha.
Ale pyszne. Niesamowite to jest, Miki.
Najlepsze, że dowożą do Dąbrowy.
Jest tak, marchewka, jest mięsko takie mielone, jest mun, a więc bardzo dużo uważam jest rzeczy, które jest w tej zupie.
Aczkolwiek różnią się mega, nie?
Tak, mega. Bo wiadomo, na głębokim tłuszczu na pewno smażone, ale super chrupiące.
Mhm.
No właśnie.
Jestem za, jestem za.
Co to jest? Czym one są owinięte? Papier ryżowy, no.
Papier ryżowy.
Mhm.
To tam chyba było czymś innym, nie? Serowego. Nikt w ogóle nawet nie słyszałem nigdy, że są sajgonki serowe, a wy?
Naleśnik.
No właśnie.
Rozi, szczerze?
Czy to jest biały ser tu w środku?
Daj go pół na pół.
Miałeś rację, ziom.
Bzik?
Mhm.
Ale zobaczcie, jest z jakimś dodatkiem.
Ale nie wiedziałem, ale faktycznie bardziej wygląda jak bzik.
Taki ser właśnie z jakimiś ziołami. Wow.
Rozi, ale to jest dobry pomysł wyciągnąć pierw sam ten serek ze środka.
Ale, ale dobry to jest, to jest jakiś szczypiorek.
No to jest ciekawe zagadnienie.
Tej, ale to jest jak farsz. Wiesz jak pachnie? Jak z ruskich pierogów.
Tak.
Aha.
Widzisz, pieprz.
Pierogowy normalnie farsz jak z ruskich, ale to się w życiu nie spodziewałem.
No.
Ale jakiś... Widać tu cebulkę, pieprz, y, por na pewno.
Mhm.
Wy też mieliście coś pomarańczowego, tak?
No por, tak.
Dobrze zauważyłem, czy to może była cebulka po prostu?
To są pierogi wigilijne owinięte w papier ryżowy, nie?
No.
Mhm.
Tak, ale super to smakuje, to jest niesamowite. Jedna taka rzecz, bo to muszę powiedzieć, chciałem coś bardzo ostrego.
No.
Pani powiedziała, że ta zupa jest ostra.
No, no, nie, nie jest.
Nie jest ostra. Nie jest.
Kawałki kurczaka z papryką i czosnkiem w sosie słodko-ostrym.
Mhm.
Trzy rodzaje mięs w pikantnym sosie czosnkowym z grzybami shiitake i papryką. Słodko-kwaśne krewetki z orzeszkami ziemnymi i słodko-ostre krewetki z orzeszkami nerkowca, papryką i czosnkiem.
Ale one są w panierce jeszcze delikatnej.
One są tak delikatna panierka z mączki, yy, mączki ziemniaczanej.
Ziemniaczanej.
Wygląda to wszystko rewelacyjnie, pachnie wspaniale. A jak smakuje?
Ale ty jesz krewetki? Ty lubisz?
No rozpływa się, ale tak chrupie. Ona jest idealnie ugotowana. Jest taka mięciutko chrupiąca. Mamy warzywka, jest w sosie słodko-kwaśnym, coś wspaniałego. I warzywa al dente. Nie są przygotowane, idealne. Taras, miałeś rację. Petarda.
Ja tu mam w ogóle trzy gatunki mięs, słuchajcie, na tym pomisku. Łeptowinę,
Jedz sobie to jeszcze. W ogóle się nie zastanawiaj.
kurczaka i wołowinę. Mm. Mam w takim kwaśnym sosie. I biorę teraz, słuchajcie, biorę, biorę po prostu, idę po bandzie, biorę z wszystkim. Z grzybami, trzy rodzaje mięsa, ten sos kwaśny i lecę.
Mmm, pyszne.
Kurczę, jakie to było to moje takie zdanie fajne?
No jakie? Niebo w gębie?
Nie.
Że rozpływa się. Y, że poezja smaku?
Rozpływa się w ustach. To jest poezja <laughs> smaków, słuchajcie, naprawdę.
Nie.
To jest bitwa trzech albo czterech smaków, słuchajcie, na tym półmisku.
To się zgadza. Tu się tak miesza
No.
Tak.
kwasowość ze
No.
Zobacz sobie ten remo.
słodkością.
To jest koniec, nie?
Zobacz sobie te z orzeszkiem. Słuchajcie, to jest danie, to są pikantne krewetki w panierce. Lekkiej, z orzeszkami. Naprawdę spróbuj.
Ale pachnie. To myślę, że to jest takie może nawet lekko karmelizowane.
To jest w panierce, myślę, wiesz, otaczane.
Mm. Bo to jest to chyba takie coś takiego słodkiego czy coś, nie?
Pyszne, nie?
Zaraz.
Tego pierwszy raz to jem.
Zobaczcie, tak to się prezentuje.
Niesamowicie.
Jest
Próbujemy grzybka. Shiki shichwa szuchanka.
shiitake.
Mmm. Miki, ja to spróbowałem.
Ale pycha.
Nie wierzyć.
Patrzcie to. Grzyby shiitake. Nic mi nie zrobią te grzyby. Zjadłem całego grzyba.
I co myślisz? Serio się pytam ciebie. Mm. Czy, o, czy masz taki odruch jak zawsze jednak?
Nie, troszeczkę inaczej, ale nie wiem, czy to przez ten sos, że nie czuję tego grzyba?
To, no bo to one mają ten smak takiego sosu właśnie.
Te grzyby właśnie?
Że taki kwaskowy właśnie smak, one są w so, one są wcześniej w sosie ostrogowy, ostrogowym, soj, sojowym mieszane.
No rzeczywiście nie odrzucam je tak jak normalny, normalny grzyb. Aha.
I wiesz, marynują się i później są dodawane do sosu, nie? Bo ja też tak...
Słuchajcie, naprawdę ja przez, przez ten program, nie, zaczynam jeść rzeczy, których nigdy w życiu bym nie dotknął.
Nadprogramowe.
Mhm.
No ja właśnie wspomniałem o tym, że teraz ostatnio byłem w Pekinie. Słuchajcie, Pekin to jest restauracja, o której my cały czas mówimy, która znajduje się w centrum Poznania, kultowa chińska restauracja i część ekipy, która pracowała kiedyś tam, przeszła tutaj.
Kultowa.
I to, co ci chciałem powiedzieć, że to tutaj jest odświeżony smak Pekinu. W Pekinie już nie ma tego polotu. Brakuje teraz. Jak ja jestem, to brakuje. Czuć, że są inni kucharze, czuć, że to inaczej smakuje, nie?
Każdy ma swój Pekin. My mamy w
No.
Każdy ma swój Pekin,
Tarnowie.
Ty odnalazłeś sobie swój tutaj, nie?
my mamy swój Pekin Harmonii. Mhm.
Ja też
Wiecie, co jest najgorsze w... Znaczy najgorsze.
No.
W takim chińskim jedzeniu, że człowiek się... Bo robimy to cały czas wszyscy, nie? Już czujemy się pełni, nie?
No a jeszcze nie.
<laughs> Cały czas.
W tym chińskim tak jest, to prawda.
Cały czas dojadamy, nie? Bo to jest tak smaczne. Spróbuję jeszcze makaronu, słuchajcie. To jest bez grzybów, no.
Makaron z grzybów.
Ale dobry taki. Co?
Makaron z grzybów.
Jak to z grzybów?
Nie mogę się...
Uwaga, słuchajcie, specjalnie dla widzów, ja taki nie jestem wybredny jak rozmiar, jem gluten.
No.
No nie no, pszeniczka wiadomo, że pierwsza liga, nie?
No.
Bardzo dobry, ale super ten makaron. Reasumując, jedzenie na najwyższym poziomie, super obsługa, super smaki, słodko-kwaśne. Z ostrym bym nie przesadzał, bo bym nie nazwał tutaj nic, yy, os- że i było ostre, to jest moje zdanie. Ale wiadomo, że my te, te, tę ostrość jemy, yy, lekko pikantne bym nazwał, nie? Tak można powiedzieć.
A czy...
Takie lekko pikantne, ale naprawdę wszystko przepiękne, wspaniale podane, super obsługa.
Fajnie podane, nie?
Idę zapłacić i zobaczymy, ile zapłaciliśmy.
O, dokładnie.
trzysta dwanaście złotych za całość to, co widzieliście, to jest po niecałej stówce na łba, nie?
No.
A było tego dużo.
Naprawdę? I zobaczcie, ile mamy na wynos tej. Normalnie.
I słuchajcie, i dostaliśmy ciasteczka z przepowiednią, która podobno zawsze się sprawdza.
Połowę żarcia wzięliśmy do chaty. Wkrótce ludzie, którzy mają coś do powiedzenia, zwrócą na ciebie uwagę.
A ja nie mam.
Tej on nie ma.
Jak? Nie ma.
A jak?
Już wkrótce nagrasz płytę. Twój śpiew zabrzmi w każdym odbiorniku w Polsce.
Tak, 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 chodź, chodź.
Chodź, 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 chodź. Yy, nie pomyliłeś leków?
Czapeczkę załóż, chodź.
Nie, z...
Pomylił leki. cztery tysiące łapek w górę. Zapraszamy kolejnego gościa.
A Mikołaj?
Kto się pracy przygląda, nie będzie od tego zmęczony.
To coś o tobie.
<laughs>
Wstawaj, kolejny dzień zmagań. Wstawaj, kolejny dzień, musisz mu sens nadać. Kawa pomaga.
Dla nas kawa to sztuka. Po kawie kropka com.